Cześć czołem! Często dostaję od Was projekty wizytówek, ulotek, plakatów zrobionych w Canvie. I super, że robicie je sami, super, że robicie je w Canvie, one są bardzo ładne, bardzo fajne, tylko wysyłając projekt do druku z Canvy, musisz uważać na dwie rzeczy. Na wymiary tego projektu oraz na format, w jakim go zapiszesz. Zacznijmy od wymiarów. Zobacz, standardowa wizytówka, na przykład taka, ma 90 mm na 40 mm, czyli jest 9 na 4 cm. Przepraszam, 9 na 5. 90 na 50 mm. I zobacz, tu mam taką ściągawkę przygotowaną. Wizytówka, która ma 90 na 50, to są te przerywane linie. Drukarnia drukuje ją zawsze o 4 mm większą na wysokość i na szerokość. Czyli drukuje 94 na 54. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli na przykład na wizytówce są jakieś elementy, jak tutaj, w tym widzisz, to kółeczko jest obcięte, czy tutaj mam taki prostokąt, który jest obcięty, to drukarnia zawsze to drukuje większe i docina. 2 mm z każdej strony drukarnia obcina z wizytówki, którą wydrukuje. Czyli jeżeli w Canvie robisz wizytówkę, tworzysz projekt, to znaczy, że to jest wizytówka, to Canva robi wymiary 3,5 na 2 cale, co na milimetry daje 88 na 50. Teoretycznie powinniśmy zmienić, jak mówiłem, 90 na 50, tak? Bo takiej wielkości jest wizytówka, którą dostajesz do ręki z drukarni. Ale wiemy już, że drukarnia drukuje to większe i sobie obcina 2 mm z każdej strony, więc robimy 94 na 54. I to są wymiary, jakie powinieneś mieć w swojej wizytówki, jakie powinieneś mi wysłać, żebym mógł ją wydrukować. Zmieniamy sobie rozmiar tego projektu. I teraz bardzo ważna rzecz. Drukarnia, kiedy to drukuje i obcina, no nie zawsze jest to cięcie idealne. Czasami się o milimetr czy dwa może przesunąć. Dlatego musisz wiedzieć dwie bardzo ważne rzeczy. Raz, nie można tego reklamować, bo takie są taki jest regulamin drukarni. Musisz mieć świadomość tego, że no nie wydrukują Ci to do milimetra, żadna drukarnia się tego nie podejmie. Więc po pierwsze, odradzam Ci stosowanie ramek w Twoim projekcie. Jeżeli sobie zrobisz ramkę, zobacz. Zrobimy sobie ramkę i oczywiście się okazuje, że nie umiem w Canvie robić ramek. Dobra, umiem robić ramkę w Canvie. Usuniemy tu projekt. Pyk, dobra. Chciałbyś mieć wizytówkę, która ma ramkę. Jeżeli sobie zrobisz ramkę tak, no to już mówiłem, że 2 mm z każdej strony będzie obcięte. Więc zróbmy sobie prostokąt, który ma 2 mm. 2 mm na 2 mm. No, prawie mi się udało. Więc zobacz, to co jest na różowo będzie obcięte. Więc tak naprawdę ta ramka, jeżeli tak mi wyślesz projekt, zostanie całkowicie obcięta. Musiałbyś tę ramkę zrobić na przykład tak. 2 mm od góry, 2 mm od boku i załóżmy, że tutaj wszędzie po bokach jest 2 mm. Wtedy może wyjść dobrze, ale nie musi, bo tak jak Ci mówiłem, drukarnia może się o milimetr przesunąć, więc jeżeli drukarnia się o milimetr przesunie i z 2 zrobi 2,7, to zobacz, część ramki będzie obcięta. Dlatego naprawdę nie polecam Ci robienia ramek w wizytówkach. To jest raz. Dwa. W związku z tym, że drukarnia może się o te pomylić przy cięciu o milimetr, to każda drukarnia zaleca wewnętrzny margines 3 mm od linii cięcia. Czyli załóżmy, że tutaj mamy linię cięcia, tak? Ten prostokąt to jest miejsce, w którym jest cięcie. To jeżeli masz napis, teoretycznie mógłbyś go zrobić tak, tak? Tylko że weź pod uwagę, że znowu jeżeli się coś przesunie, no to fragment tej literki S będzie obcięty. Dlatego dodatkowo drukarnie zalecają, żeby od linii cięcia zrobić dodatkowy margines 3 mm, więc tak naprawdę od brzegu musimy mieć 5 mm. No tu mi się dosunęło, ach, ta Canva. Ona jest fajna, tylko tak do precyzyjnych rzeczy no średnio się nadaje. Dobra, zróbmy 5,1 jest, tak? Załóżmy. Warto sobie zrobić taką ramkę w Twoim projekcie w Canvie, żebyś widział, co, gdzie nie umieszczać tekstu i co będzie obcięte, tak? Jeżeli sobie zrobisz takie prostokąty naokoło, no to tutaj już bardzo dokładnie widzisz, nie umiem tego zmniejszyć, bach. Jak to się obraca? Ciach, tu się obraca. 90 stopni. Udało mi się równo to zrobić, pyk. To jest miejsce w Twojej wizytówce, w której nie może być żadnego tekstu. Więc jeżeli tutaj na przykład najeżdżałby na ten tekst numer telefonu, to powinieneś go przesunąć, tak go przesunąć, żeby on się tutaj zmieścił w tej białej przestrzeni. Dobra, wiemy już na temat wymiarów, wiemy już na temat cięć. Podpowiem Ci jeszcze, że jeżeli drukujesz, nie wiem, plakat A5, znaczy ulotkę A5, A6 i nie wiesz, jakie wymiary powinieneś mieć, to po prostu napisz do mnie, to Ci powiem, w jakich wymiarach przygotowywać i jakie są linie cięcia. Bo tutaj skupiam się tylko i wyłącznie na wizytówkach. Dobra, wiemy już, że ta wizytówka jest przygotowana ok. Teraz jak ją zapisać? Bardzo często zapisujecie ją, klikacie pobierz i zapisujecie mi ją jako na przykład JPEG. Błąd, bo JPEG-i są kompresowane, tracą na jakości. To nie jest bez straty format zapisu, więc musi się liczyć z tym, że będzie delikatna pikseloza. O jakiej pikselozie mówimy? Już Ci pokazuję. Na przykład zobacz, jeżeli ten obrazek jest mały, on tutaj ładnie Ci wygląda, to jeżeli na przykład go na Twojej wizytówce może być o, coś takiego, takie piksel, on nie będzie idealnie wydrukowany, tylko będą takie po bokach, takie rozmycie, taka pikseloza. Będzie to wyglądało brzydko. I tak na marginesie Ci też dodam, że staraj się w wizytówce swojej nie umieszczać obrazków. Dlaczego? No właśnie dlatego, zobacz, bo tutaj to jest wektor, to jest grafika, którą jeżeli sobie powiększysz, zobacz, nic się tutaj nie dzieje po bokach. Widzisz, ona jest idealna. Te kształty są świetne. Dlatego używamy grafik wektorowych, krzywych, a nie staramy się nie używać zdjęć w wizytówkach, bo właśnie po wydruku takie zdjęcia mogą być brzydko wyglądać. Więc jeżeli tylko możesz, nie używaj zdjęć na wizytówce, używaj Muszę sobie cofnąć to. Dobra, używaj grafik. No oczywiście, jeżeli chciałbyś mieć wizytówkę ze zdjęciem, no to spoko, tak? Nie mówię, żeby w ogóle nie używać, tak? Bardzo często robimy jakieś wizytówki, gdzie jest tło, tylko pamiętaj o tym, że jeżeli robisz taką wizytówkę, to żeby to tutaj, żeby to było jak najlepszej jakości ten obrazek, żeby to nie było pikselozy tutaj, bo wyjdzie fatalnie w wydruku. Od razu Cię uprzedzam i drukarnia tego nie zareklamuje, no bo taki jest, nie zareklamuje mu tego drukarni, no bo taki jest przygotowany projekt. No dobra, ale mówiłem o tym, że nie robimy JPEG-ów, to co zrobić? W ostateczności po biedzie możesz zapisać to w formacie PNG. Na pewno nie kompresujemy pliku, żeby była niższa jakość, ale nie radzę Ci tego robić. Najlepiej jest zapisać plik w formacie PDF do druku. Nie zapisujemy w PDF standardowym. Dlaczego? Jak zapiszemy w PDF standardowym sobie ten projekt, pokażę Ci, co się stanie. Pyk, możemy go sobie otworzyć. Nie wiem, czy to tutaj. I zobacz, mamy ten projekt zapisany i zobacz, ja sobie mogę ten tekst zaznaczyć, widzisz? Mogę sobie ten tekst skopiować, wkleić do notatnika. O, i mam ten, co prawda mi się tak wkleił jedno po drugim, ale ten tekst możemy zaznaczyć. To nie jest tekst, to jest tekst przeznaczony do edycji. Jeżeli ja bym sobie tego PDF-a wrzucił później do jakiegoś programu graficznego, mógłbym ten tekst edytować, jeżeli wiedziałbym, jaka to jest czcionka. I właśnie do czcionek dochodzimy, a właściwie fontów, bo drukarnie nie mają wszystkich fontów, tak? Jeżeli przygotujesz wizytówkę albo jakikolwiek inny projekt z jakimś fontem ciekawym, z Canvy na przykład, a drukarnia tego fontu nie ma na swoim komputerze, to ten font może się zamienić na domyślny font drukarki. Mówię to w dużym uproszczeniu teraz. I wydrukujesz zupełnie co innego niż planowałeś wydrukować. Dlatego, jeżeli sobie zapiszemy ten PDF w formie PDF do druku, to program zamieni nam czcionki na krzywe, na wektory, na grafiki, na obrazki w dużym uproszczeniu. I zobacz, tutaj jeżeli sobie zarobiłem ten PDF do... A, też mogę go zaznaczyć. Czyżby Canva znowu coś zmieniła? PDF do druku. A, przepraszam, spłaszcz PDF. Nie zapomniałem o tym ptaszku do zaznaczenia. I teraz pobierzmy sobie PDF do druku, gdzie jest spłaszcz PDF, czyli wszystkie czcionki, zobacz. I tutaj sobie już tego nie zaznaczymy, tak? To jest coś, czego nie zaznaczymy, zostało zamienione to na grafikę. Ok, tutaj jeżeli sobie pobierzesz PDF, nie widziałem tego wcześniej, no bo rzadko robię projekty do druku w Canvie, możemy sobie oprócz spłaszczenia PDF zaznaczyć znaczniki przycięcia i spady. I tutaj powinieneś mieć w tym projekcie wtedy pyk, zaznaczone, no właśnie, to chyba mi jeszcze powiększyło dodatkowo projekt. Oto, gdzie będzie cięcie, jakie powinny być spady. Nie wiem dokładnie, jak to Canva robi, nie ma tego w ustawieniach, więc to jest tylko tak poglądowo Ci pokazuję jako bajer. Ty mi takich projektów nie wysyłaj, ty mi po prostu wyślij projekty w tych wymiarach, jakie powinny być, czyli 94 na 54. Pamiętaj, że trzeba od marginesu wszystko odsunąć i wyślij mi to w formie PDF Do druku ze spłaszczonymi, zaznaczonym ptaszkiem przez spłaszczony PDF i mamy wtedy gwarancję, ja i Ty, że te pliki będą wydrukowane elegancko, pięknie i zostaniesz to, co przygotowałeś w Canvie. Dobra, ale się nagadałem. Chciałem zrobić taki krótki, 3-minutowy odcinek, ale pewnie wyszedł mi dłuższy. Niemniej mamy to wyjaśnione wszystko, więc udanej pracy, owocnych projektów i zapraszam Cię do mnie w sprawie wydruków. Chętnie Ci pomogę w kwestii wydruków. Wysyłka kurierem jest gratis. Tak na marginesie się zareklamuję jeszcze, ale <laughs> wystarczy. Cześć, czołem, na razie, hej.